Dzień dobry, nazywam się Żaneta Krasoń. Dzisiaj wraz z ekipą mPress przyjechaliśmy do podkarpackiego Jasła, ponieważ jak wiadomo teraz węgiel jest y, tematem na topie, dlatego postanowiliśmy zapytać się mieszkańców, zadać im bardzo ważne y, pytanie. Także lecimy z tym. Z twojego miasta pochodzą dwie wielkie gwiazdy, takie jak Michał Szpak i Roksana Węgiel. Pytanie, z której osoby jesteś bardziej dumny?
Z Roksany Węgiel.
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Michał Szpak, zna pan?
Znam tego zbója, uczyłem go w szkole.
mpress kropka p l. Bądź zawsze na bieżąco.
Chyba ze Szpaka.
A czemu? Jest jakiś powód?
Jest, bo przyjeżdżał y, do naszej wioski i tam się uczył śpiewać. I go stamtąd pamiętamy.
super. O.
Z Roksany Węgiel.
Okej, a byłaś może kiedyś na koncercie?
Niestety nie, nie miałam takiej okazji, ale bardzo bym chciała.
Okej. A od dawna ją słuchasz?
No, w sumie
A może skoro ona jest stąd, to może ją gdzieś tutaj widziałaś?
niestety nie.
Nie? Jeszcze się nie udało?
Nie.
Ale myślę, że kiedyś się na pewno uda. Dziękujemy w takim razie. Pani miasta jest, są pochodzą dwie gwiazdy, Roksana Węgiel i Michał Szpak. I pytanie, z której pani osoby jest bardziej dumna?
Z obydwu.
Okej, a jakiś powód jest? Na przykład co cechuje Michała Szpaka?
Proszę panią, no Tą, tą znam, Roksanę znam, bo chodziła do szkoły czwórki, a tam moje e, wnuki chodziły.
Czyli znają pani osobiście, widziała pani ją.
Tak, a jego też widziałam na występach, ale jakoś do niej bardziej.
O, świetnie. Do niej bardziej. Okej, to dziękujemy w takim razie. Z której pani gwiazdy jest bardziej dumna?
Ze Szpaka, proszę panią.
A czemu?
No mi się podoba.
Podoba się muzyka ogólnie?
Tak. To znaczy i muzyka, i temperament, i wszystko.
Temperament? A, okej.
Tak.
Michał czy może Roxy?
Roxy.
Roxy.
Tak? A jest jakiś konkretny powód?
Ładnie śpiewa, mi się tam podoba.
Ładny ubiór, ładnie, ładny styl.
ładny ma styl.
Styl.
Poruszanie na scenie pewnie i tak dalej.
Tak.
A byłyście może kiedyś na koncercie? Jak już tak rozmawiamy o koncercie?
Tak.
Tak.
O, a gdzie?
W Krośnie.
Michał Szpak czy może jednak Roxy?
Y, trudno powiedzieć, bo Roksana jest młodsza i wcześniej osiągnęła e, sukces niż Michał. Mm, I oboje też e, europejską.
Michał Szpak czy Roxy?
E, chyba przez to, że mój gust jakby pasuje do muzyki Michała Szpaka, to myślę, że Michał Szpak.
Tak?
Mhm.
Roksanę znałam osobiście, to ją tak kojarzę bardziej i bardziej w sumie jej muzyka mi przemawia.
Okej.
No.
Dzień dobry, możemy zadać panu jedno pytanie?
Oczywiście, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, dzień dobry. Y, Jak wiadomo, z pana miasta pochodzą dwie wielkie gwiazdy show biznesu. Michał Szpak i Roksana Węgiel.
Y, Dokładnie.
No i która tutaj osoba bardziej przekonuje pana do siebie?
Y, Ja jako facet to jestem y, za dziewczynami, oczywiście.
No i
Oczywiście, za kobietami, tak. Bardzo mi się podoba jej twórczość. Jestem dumny z tego, że promuje nasze miasto.
I cu, cóż więcej mógłbym powiedzieć? Wydaje mi się, że to by było tyle.
A był pan kiedyś na koncercie Roksany?
Nie, bo ja aktualnie w ogóle nie mieszkam w Jaśle, jestem jaślaninem, a nie mieszkam tutaj od siedemnastu lat.
No ale koleżanka gra w różnych miastach chyba, nie?
Yy, tak, ale ja mieszkam yy, w Niemczech. I tam jej jeszcze nie było. O, jeżeli tam, jeżeli, jeżeli tam się zjawi, to na pewno pojadę.
O, to O, no to to jest komunikat do Roksany, że trzeba zrobić koncert w Niemczech, a kiedyś na pewno do tego dojdzie. Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Pytanie, która osoba tutaj jest po prostu bliższa waszemu, waszemu sercu?
Oczywiście, że dziewczyna, nie?
Dziewczyna? A czemu?
No bo
Ładnie śpiewa.
Która osoba tutaj bardziej cię inspiruje?
Chyba Roksana Węgiel, tak szczerze.
E, moja? No to Roksana Węgiel.
No, wiedziałam, że do dziewczyny tutaj będzie bita. A czemu? Podoba ci się, jak śpiewa pewnie.
No tak.
Okej. Kolega?
No ja tak samo, bo nie znam za bardzo tego y, Szpaka.
Okej. A oglądaliście gdzieś może Roksanę? Jakieś teledyski oglądacie jej czy coś? Tak?
No to Na Spotify'u.
Zdarza się? O, na Spotify. A kolega?
No też Roksana.
Roksana? A czemu? Może ty tutaj nam konkretny powód jakiś inny podasz?
No,
Okej, po prostu Roksana podoba wam się jako kobieta i jesteście dumni, że pochodzi z waszego miasta, tak?
No.
A widzieliście ją może gdzieś tutaj?
No ja tak.
Tak? A gdzie?
No, no tu gdzieś. Tu jak przechodziła raz.
Tak? I co? Nie podbiłeś do niej po autograf, po zdjęcie?
Nie.
A szkoda. Następnym razem podejdź. Warto. Dziękujemy. Szczęść Boże, możemy zadać jedno pytanko? Która gwiazda jest bliżej serca?
Oj, nie odpowiem na to pytanie. Proszę zapytać kogoś innego.
Dobrze, dziękujemy. Roksana?
Razem chyba Roksana, no bo...
Okej, a dlaczego?
Co nie, no to fajne, fajne ma przeboje i... O.
Dzień dobry, możemy zadać jedno pytanie?
Nie, nie, nie.
A czemu? Chowają się. O, dzień dobry. Może Państwo chcą się wypowiedzieć. Mamy pytanie. <laughs> Okej, mam pytanie, bo tutaj z Państwa miasta pochodzą dwie gwiazdy. Michał Szpak i Roksana Węgiel. I pytanie, którą tutaj gwiazdę pan wybierze?
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Michał Szpak, zna pan?
Znam tego zbója, uczyłem go w szkole.
O, a Roksana Węgiel?
Proszę?
Roksana Węgiel, zna pan?
No pewnie, ładna baba.
Czyli?
Ajajaj, była mi tata. Piękna kobietka. Mm.
A którą pan gwiazdę wybierze? Michała czy Roksanę?
<laughs> Oczywiście Roksanę.
A dlaczego?
Bo ładna baba, mucha nie siada.
O, no to tutaj czujemy, że rymujemy.
Roksana Węgiel.
Roksanę? A czemu?
No tak bardziej wiekowo do mnie, no i podobają mi się bardziej jej piosenki.
Okej, a byłaś może kiedyś na jej koncercie?
Nie, nie miałam jeszcze okazji.
A pewnie chcesz kiedyś.
No pewnie tak.
Cześć dziewczyny, chciałyśmy wam zadać szybkie pytanie. Z waszego miasta pochodzi Michał Szpak i Roksana Węgiel. Pytanie, którą osobę tutaj byście wybrały ostatecznie?
No to chyba Roksanę Węgiel.
A dlaczego?
Mm, jest ładna, pięknie śpiewa.
A widziałyście ją może gdzieś tutaj na mieście? Bo wiadomo, jest
E, chodziła ze mną do szkoły.
O, widzisz.
Tak, tak.
Czyli na cześć jesteście.
Tak, tak.
A koleżanka?
Ja Michała Szpaka, bo jest oryginalny i ma mega oryginalne utwory i charyzmę.
Możemy zadać panu jedno pytanie?
No, słucham.
Z pana miasta pochodzi Michał Szpak i Roksana Węgiel, yy, gwiazdy show biznesu. I pytanie, z której osoby jest pan bardziej dumny?
To znaczy?
No, które muzyka panu bardziej odpowiada? Czy Roksany, czy może Michała?
Roksana tak.
Roksana, aha. A, a dlaczego?
No bo jest młodą dziewczyną, jeszcze coś z niej będzie.
Michał czy Roxy?
Roxy.
Roxy? A czemu?
Zdecydowanie. Fajny ma głos.
Mhm. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy tutaj w Jasełku <laughs> i nagrywamy... Co nagrywamy?
mpress kropka p l. Bądź zawsze na bieżąco.